Mamy Citroen Dispatch 2018 rok, 1.6 diesel. Pokażę Wam, jak dzisiaj wymienić filtr powietrza. Jak tutaj patrzymy pod maskę, on się znajduje tutaj. Trzy śruby odkręcamy i będziemy mieli dostęp do filtra powietrza. Więc przechodzimy do procedury. No więc to, który tutaj jest, to jest T20, taki jak tutaj widzimy. T20 tego typu. I oczywiście w lewo kręcimy. Trzy śruby poluzowane. Widzimy, że zaczyna już luźno nam się poruszać tutaj ta obudowa. Odepniemy tutaj ten przewód. Więc jak odkręcicie te śruby, to tutaj wystarczy poluzować tą rurę, pociągnąć ją do siebie. O, widzimy, ona odchodzi nam. A nawet wyszła całkowicie, więc można ją wypiąć z tej strony i z tej. Wyciągamy ją. Następnie ten element już wtedy nam się staje luźniejszy. Widzimy, dostęp do filtra powietrza jest tutaj jak najbardziej. Odkładamy go na bok i po prostu filtr podważamy do góry. Wow! Wystarczająco brudny, żeby go wymienić. Więc mamy tutaj ten stary filtr, to jest nowy Boscha. Gdyby ktoś potrzebował taki numer, to jest. Więc ma tutaj gąbeczkę z tej strony. Tylko dla pewności porównujemy rozmiar, jeśli chodzi o fizycznie, czy wygląda to samo. Patrzymy z każdej strony, przylega ładnie, równo. Jest to samo. Z tego odkładamy, a tego zakładamy. No więc tutaj z tej komory odkurzyć, wyciągnąć jakieś śmieci, które są niepotrzebne tutaj, żeby nie było, żeby jak najmniej śmieci tam było. Więc jeżeli już gotowe, zakładamy. Pamiętajmy, tą gąbką idzie w dół. Wkładamy, dociskamy na tyle, ile to możliwe, żeby mieć pewność, że równo wskoczyło. Następnie zakładamy obudowę plastikową. Tutaj zobaczmy, od tyłu są dwa zatrzaski. Tam są również takie dwa miejsca, gdzie wpada. Więc najpierw próbujemy tył wpasować. Ok, widzę, że wskoczyło. Tył wskoczył, więc teraz przód dostosowujemy. Przód też już wskoczył, więc teraz wystarczy tylko dokręcić. Dokręcone trzy śruby. Następnie przekładamy tą rurkę. Wsadzamy tutaj, albo może najpierw tutaj w tą kolejność, a później tutaj dociskamy. O, wszystko wskoczyło w swoje miejsce. Filtr wymieniony.